I can dance all day. I can dance all day. Try hit me. Try hit me. Come on. I mean, my heart's beating. My heart's beating. My hands are shaking. My hands are shaking, but I'm still shooting. I'm still getting headshots. Like boom, headshot, boom, headshot, boom.
PEGI 18.
Mózg rozjebany! Dokładnie tak, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot, czystym złem, którego mi brakowało, nie powiem. Witam was bardzo serdecznie z strony Patryk Rojewski, Roj Playing Games, Sniper Elite, Nazi Zombie Army. Tak jak wam obiecałem w poprzednim odcinku, dokończyłem przetrwanie rzeźni, obławy, podczas której dałem ciała ostatnio, żeby was nie męczyć tym samym, także kontynuujemy.
The Berlin Central Library contains occult text that may key to the zombie invasion.
A kto powie, że miał być horrorek ten frajer? Ha! Lore out! Jedziemy. Pora oderwać kilka głów.
The Book of Souls.
Nie wiem, czym się tu strzela, po prostu wszystkim się tu byczo strzela.
You know what you must.
Niech będzie karabiner, Thompson, to nie. Pepeszkę poproszę, jestem fanem. Trochę fanboyem, mam tego świadomość. Dynamite, Grenade. Start game, zobaczymy, czym uraczy nas teraz gra. Podobno ma być coraz trudniej. Jestem ciekaw, jak długa jest ta gra. Mam takie pytanie, napiszcie w komentarzach, jeśli przeszliście tą grę, na jakim etapie jestem, ile mi jeszcze tej przygody chorej zostało. Nie, żebym już chciał to domęczyć do końca, bo z męką to nie ma nic wspólnego, chyba żeby patrzeć z perspektywy nazistów zombie, jakkolwiek to brzmi. Się chłopak rzucał. Jeb! Jebej w kratę! Sraj na klatę! Brakowało, brakowało, żeby tak znów rozmózg rozjebało! Ale to są średnie kile. Słaby dystans. Tym gardzimy. Tym gardzimy. Ale okej, ciśniemy. Pepeszka w pogotowiu. One by fucking one. Dobra, przechodzimy. I leci, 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 czy przypeci? Czy coś więcej niż głowa odleci? Tak! Double kill, szmato! Triple! Nie, double. Double, double, double.
To był już podwójny, ale bez zwolnienia. Jeb! Kolega? Słoniku, słoniku, komuś tu! Oh! Tasty. It's time for some freaky resurrection, yeah! Yeah! <laughs> It's only the beginning! Labiryncik. Nie podoba mi się to. Kolcik, wierny kolt! What the? Dun, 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 dun. Nie ma cisza przed burzą. Znam ten znak. Z krwi zrodzony, mózg odpalony. Zaraz zaczną wstawać szmaty, znam to. Czeki, dobry czeki. Don't even fucking try. What the? <laughs> Ha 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 ha! Oh yeah, czapki z głów. Dingy dongi. Long kill, long kill, double headshot or fucking not! Ah. Double? Niespecjalnie. Dingi. Dongi. Oj. Taki mystfak. Kolega z daleka. Niech nie ucieka! Ping! Dong! A teraz już się bawię, wiem. Nie, tam z Greedim będzie słabo. Ale who fucking knows? Ajajajajaj! Blisko krocza, ale przynajmniej dostaliśmy za to krwiste roztocza. <laughs> Bójcie się, bójcie, Rojcio nadciąga.
Get bitches. Elegancko. Dlaczego Rojo tak biega zygzakiem? Nie gadaj, podawaj zombie! Perfect accuracy! Brilliant perception! Aaaa! I co? Nie powiem, nie lubię kościejów. O, biegnie ten ciul. A spokojnie, get ready. I zatrzymamy szmatę! Moving vital hit. Nie wstawaj, nie wstawaj, tak z pół skroku, rozkroku, co będzie? Aj, w pysk! Aby ktoś mu jebnął pysk kulą. Dwóch, dwóch, czy się nałożę, proszę państwa? Dokładnie tak, udało się. Ten taki niepozorny, niepozorny. Łap Red Bulla, szmato! Kogoś tu chyba nie kochał, tato! A ciebie mi żal zabijać. Ale Rojo, nie lekceważ swych oponentów. Nie ma prawa. Focus. Like a boss. Wow! O nie! Dobra. Dobra, spierdzielamy, spierdzielamy. Jedyneczka. Jedziesz, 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 jedziesz. Q. Ładuj, ładuj, ładuj. On jest trudny. Ha, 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 ha. Wow, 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 wow. Nie pierdolę, no! Od tyłu, szmaty, od tyłu! Totalne frajerstwo, kurwa, totalne! Mam was w dupie. Spróbuję to zrobić inaczej. Może się uda.
Na co ja liczę? Spokojnie, damy radę, zobaczycie. Ryzykowne. What the fuck? A wy skąd tutaj? Okej. Dobra, kochani. Główny pomiot rozwalony. Została wesoła drobnica, która zapewnia nie mniej fanów. <laughs> A my już dziękujemy temu panu. Dobra. Tu wchodzi Colt. Elegancko. Aż się wzruszyłem. Rojo, you are fucking sick. Przecież ten profilaktyczny Greenie. Wiem, że będzie tu coś po prostu grubszego. Nam remontują tutaj balkon od naszej strony i co jakiś czas ktoś tu przechodzi. Mam nadzieję, że jak za głośno nie ryknę, to się panowie nie zrzucą z balustrady. <laughs> Ale na nudę nie mogą narzekać! Pierwszy poszło elegancko! Prosto w mostek. Czy będzie 2 za 1? Zasłużyłem! Dokładnie tak. I mały bonusik. Krwawy klopsik. Secret. Okej, smile, smiley, smile house. Safe room. Dobra. Strzelba, strzelba. Wymienimy M1 Garand bitches. Nie, Enfielda bierzemy. Kolejny czeki. Weźmiemy sobie jednak strzelbę. Być może będę tego żałował, ale who fucking knows. Spróbujemy. Nie tu? Tu. Od razu imprezka. Co tak szybko, panowie? Cholerne kościeje. Ładuj, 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 ładnie. Pięknie.
Tutaj nie ma jeszcze przyjaciół. Dobrze, ciśniemy wyżej. Przeładowane elegancko. Emocje sięgają zenitu, a kula mózgu. Partyzant szmato. Pięknie. I będzie piękny punkt widokowy, czuję. Festiwal, nie ma do kogo walić. <laughs> Mściwa strzelba 8. Hobo with a shotgun! Dobra. Wyczerpałem argumenty. Nie podoba mi się to, ale może Search the Corpse pomoże. Niespecjalnie. Jest i czeki. Co symbolizuje pewnie nic dobrego. Dlatego tu wchodzi stary dobry Springy. W serducho! Aj, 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 wow! Dwóch czy jeden? Ktoś się zdublował nam chłopak. Wiecie co? To nie ma sensu. Przecież skoro oni już idą w ten sposób, to ja ich mogę walić z tej strony. Oj, oj, oj! Z nimi jest trudno. Dlatego... Dobra, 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 dobra. Szybka decyzja, Roy. Nie ma co się zastanawiać. Dlaczego EMI nie działa? Elegancko nadchodzą, nadchodzą. Kamera tutaj, nie powiem, niemało pomaga. Kolejny. Dobra, jak tam z pułapkami? Landmine. Dobra, ja idę wyżej, szmaty. Ale zostawię wam tutaj co nieco, żeby nie było. Dobra. No nic, jedziemy z góry. No bez jaj, że wszyscy już weszli. No nie! Trochę to niefajne. No to ale okej.
Dobra, to nie ma rady. Dobrze. Ciśniemy już ładnie. Rozumiem, że możemy. Czy niekoniecznie? Tu chyba nie jest bezpiecznie. Znam ten dźwięk. Dwóch. Dupa. Ajajaj! Kurde! Restart czeki. A jestem ciekaw, czy znów się da tak na Jana. Chyba nie. Ale możemy spróbować. Haha! Dobra, dobra. Ajajajajaj. Ale objective complete. Czy należy się za to checkpoint, czy nie specjalnie? Kurde, ciężka jebanina tutaj jest. Nie można robić F5, F4, absolutnie nic. To mi się nie podoba. Miałem też za dużo amunicji. Wow! To było zgrabne. Okej, następny. Spokojnie, one by one. Chyba przeceniłem tego Springfielda. Ale okej. Dobra. Spokojnie. Może Ponkers będzie miał w sobie coś ciekawego. Nie obraziłbym się. Trochę ammo. Dobre i to.
Aj. Dobrze, udało się. Takie dwa kamikadze to jest... Nie ma jaj. Okej, czy będzie szaszłyczek? Jeden. Aj, nie, nie, nie. Piękne przeszycie, mogło być ładniejsze. Aj, padł, padł, padł. Dobra, sobą też namieszał. Aj, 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 aj. Ładuj, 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 gałdże. Ładuj ładnie. Dwóch za jeden strzelbą. Chodź, szmato. Pięknie. Dobre fajerwerki, nie powiem. Search the fucking corpse. Okej. I teraz tam. Dobrze, spróbujemy. Jakieś małe ammo. Nie pogardziłbym. Tutaj raczej słabo. Follow and shoot some heads off. To nie wygląda dobrze, wam powiem. Ani kurna trochę. Ani trochę, ale spokojnie! Pocisk namiesza! Ma na to ochotę. Nie mogę zrobić partyzanta na kościotrupie. Dobra. Dawać gałdża. Pięknie. Nie ma. Elegancko. Jest czeki.
Jasna cholera. Że nie ma łatwo. Dobra. Ciśniemy, ciśniemy dalej, odważnie. Małe déjà vu. I znów paćkam ściany, no. Esteta. A to taki japoński minimalistyczny styl. Chyba meksykański! Wow! Jaka muzyczka! Get the fuck! Gdzie ja jestem? Niezłe zło. Dość dobre rzeczy. Jeb, tak z koltem, ta wiucha leci na klatę. Ach, tasty. Wszędzie gdzieś montują, kurde, te dzieci. Next one! Next one! Next one! Next one! Next one! No głupie pały, no. Why it's so dark here? Nazi secret, so secret! You have found the secret. Nazi got me gold. Wow, to on! Tu nie ma lipy. A ci skąd, ja się pytam grzecznie? Ajajaj. Tak mnie traktujesz. Nie ma sprawy. Jasna cholera, dobra. Dobra, wyżej, nie ma co chojraczyć.
Ajajaj. Dobra, niech sobie pochodzi troszeczkę cwaniak. A! Pięknie, dobra. W sumie w tym momencie największe zagrożenie z głowy. Kurwa, jak oni przychodzą przez okno, to tak straszy. A! Arbuzik! Gdy wcisnę guzik, co się dzieje? Szmato, spieprzyłeś mi na wichę. Też, kurde, tragedia z ammo. Ale ciśniemy, odważnie. Odważnie do przodu. Nie inaczej. Jestem ciekaw. <laughs> Yes. Funny Happy House. What the fuck, za chore zło! Za chore zło! Ale było dobre to. Dziękuję wam przeserdecznie. Patryk Rojo Rojewski, Roy Playing Games, Sniper Elite V2, Nazi Zombie Army, dokładnie tak. Czyli absolutnie nic ambitnego, ale mega, mega bezdyskusyjnie klawego. Dziękuję ci, koleżanko i drogi kolego. Serdeczna tarcza. Hejos!
The world is spinning when it stops. It is beginning.